Była dla mnie prawdziwa gwiazdka z nieba. Zanim opowiem moją historię, jak doszłam do rangi diamenta, to najpierw chciałabym z wami podzielić się... Momencik. Nie działa? O, dobrze, działa.
Działa.
Chyba będę musiała z tamtej strony stać bliżej. Zanim osiągnęłam tą rangę, przeszłam najpierw bardzo trudną i ciężką drogę. Drogę, w której niestety bardzo mocno chorowałam, tak? Wiele lat próbowałam odzyskać zdrowie, miałam wieloletnie problemy zdrowotne. Chodziłam od lekarza do lekarza, nikt nie potrafił mi pomóc. Trwało to kilka lat. I żaden lekarz nie pomógł mi niestety, a z roku na rok było coraz gorzej. Nie ma czasu, żeby opowiadać szczegółów, tak, z czym się zmagałam, ale tak w skrócie, w najgorszym momencie swojego życia mój mąż, który jest marynarzem, miesiąc jest w domu, a miesiąc go nie ma i tak 20 lat już pracuje, musiał awaryjnie schodzić ze swojego statku, bo nie byłam w stanie ani zająć się dziećmi, ani sobą i tak naprawdę myślałam, że już umieram, dosłownie. Tak było ze mną źle. Żaden lekarz nie wiedział, co mi jest. Zmagałam się z potwornymi problemami zdrowotnymi. Mój organizm nie radził sobie absolutnie z niczym. I najgorsze było to, że nikt nie znał przyczyny, dlaczego ze mną jest tak źle. Ale na szczęście Pan Bóg wysłuchał mojej modlitwy. Spotkałam cudownego lekarza na swojej drodze. Jest tutaj z nami doktor Marcin Sowiński. Wspaniały lekarz, brawa dla niego. <laughs> Tak, bo sobie jemu zawdzięczam to, że tutaj stoję, bo to był ten lekarz, który jako jedyny zwrócił uwagę na poziom glutationu. Zlecił mi badanie poziomu glutationu. Słuchajcie, ja nie słyszałam o glutationie, nie wiedziałam za bardzo nawet, co to jest. Nikt nie wpadł na to, żeby to zbadać. I chcę wam właśnie pokazać, co odkryliśmy. To było szokujące. Słuchajcie, zobaczcie, pokażę wam normę laboratoryjną. Poziom 22 sierpnia poszłam do laboratorium, zanim w ogóle jeszcze wzięłam glutation i zleciliśmy badanie całkowitego glutationu, zredukowanego glutationu, oksydowanego glutationu. I to było szokujące, zobaczcie, norma powinna być powyżej 1093, a ja miałam 666. Paskudna liczba, paskudny wynik. Słuchajcie, poziom glutationu zredukowanego jeszcze gorzej. 331, gdzie norma powinna być powyżej 725.
A tu jest ten glutation, który jest najważniejszy, który jest aktywny w naszym organizmie i on właśnie działa, tak? I oksydowany glutation, którego powinno być niewiele, ja miałam aż 167, także jest wysoki współczynnik między glutationem zredukowanym a oksydowanym. I później, gdy wyliczono mi współczynnik między zredukowanym a całkowitym, on był też naprawdę na złym poziomie, 0,50, a powinien być powyżej 0,63. A według medycyny mitochondrialnej to wiemy, że powinno być ideał to jest 0,98, więc dalece było do ideału. Ten wynik pokazywał przede wszystkim to, że mój organizm w ogóle nie miał mechanizmów obronnych, w ogóle. Mój organizm nie bronił się przed niczym, dlatego tak mocno chorowałam, dlatego dziesiątkowały mnie wirusy, bakterie, pasożyty, grzyby, wszystko, absolutnie wszystko. Moja głowa nie pracowała, moje ciało nie pracowało, dlatego w takim trudnym stanie byłam wiele lat. No dobrze, zaczęło się, wzięłam glutation. Brałam 2 razy dziennie po 10 ml, wzięłam większą dawkę. I zobaczcie, kochani, co się zadziało. Poszłam do laboratorium po około 4 miesiącach, żeby powtórzyć badanie, ale ja już po 2 tygodniach stanęłam na nogi. I to był jakiś cud, bo ja po 2 tygodniach pierwszy raz w życiu poczułam się tak dobrze, że miałam siłę, stanęłam na nogi. Po 4 miesiącach poszłam do laboratorium zrobić ponowne badania. Zobaczcie, co się zadziało. Glutation całkowity 1758, to jest trzykrotnie większy. Zobaczmy dalej. Zredukowany glutation 1720, to jest pięciokrotnie większy wynik. I zobaczcie tutaj, oksydowany, zaledwie 19,2. No i oczywiście współczynnik, osiągnęłam ideał 0,98. Także słuchajcie, to czy Neumi działa? Działa? Działa. Słuchajcie, to co dostałam od firmy, to nie tylko to, że ja odzyskałam zdrowie. Ja dostałam nową siebie. New me, dosłownie, dostałam nową siebie. Ja się nie spodziewałam, że ja dostanę coś takiego, że ja... Wiecie, że dzisiaj mija około 9 miesięcy, tak? Jestem nowonarodzona dzięki Neumi właśnie, dzięki tym produktom. Także naprawdę to działa, także nie dyskutujemy z tym. Także, o, dziękuję. Więc jak już odzyskałam zdrowie, no to trzeba było sobie wyznaczyć cele. Więc wyznaczyłam sobie małe cele, ale zanim podjęłam decyzję, czy będę pracować w firmie, to pierwszą osobą, którą zapytałam, czy to jest miejsce dla mnie, to był Pan Bóg. Pomodliłam się i zapytałam się wprost: Panie Boże, czy to pochodzi od Ciebie? Bo ja doświadczyłam prawdziwego cudu. Daj mi tylko znać, czy to pochodzi od Ciebie. I otworzyłam Pismo Święte na Księdze Mądrości. Pierwsze słowo, jakie przeczytałam, wiecie, jakie było? Ode mnie pochodzi.
I to mi wystarczyło, słuchajcie, więcej już nie musiałam pytać. Ale oczywiście drugą osobą, do której poszłam, bo zaraz po Panu Bogu najważniejszą drugą osobą w moim życiu jest mój mąż, bo on właśnie jest mi tu dany na ziemi, więc poszłam do niego i powiedziałam, że chcę pracować w Neumi. Czy zgadzasz się na to? Czy mi pomożesz, tak? Oczywiście zgodził się. Ustaliliśmy wszystko. Powiedziałam, że będę potrzebowała pomocy. Mamy czwórkę dzieci, tak? Mówię, wyjeżdżasz miesiąc, jestem sama. Będzie ciężko, ale jak mi pomożesz, to damy radę. I zgodził się. Powiedział, że to będzie piękna przygoda dla nas. <laughs>